Czy pana zdaniem kultury są równe?
Jak pan definiuje kulturę?
Dobre pytanie, właśnie dlatego to zadaję. Liczę po części tutaj na odpowiedź ze strony różnych osób. Czyli czy istnieją kultury lepsze i gorsze? No i raczej zbliżałbym się do definiowania kultury jako ogółu tych rzeczy, języka, powiedzmy zwyczajów, norm, w których funkcjonujemy.
Jak rozumiem, poprzez kulturę będziemy definiować cechy charakterystyczne dla konkretnego narodu, nacji lub grupy społecznej, a nie kulturę jako dziedzictwo sztuki bądź współczesne malarstwo i tak dalej. Tylko chodzi o cechy charakterystyczne dla odpowiednich grup społecznych.
Tak, dokładnie, zgadza się. Cechy charakterystyczne dla danych ludzkich zbiorowości. Tak.
To teraz, jeśli na odpowiedzi mogą być dwie możliwe odpowiedzi. Pierwsza, poprzez pryzmat przedstawiciela kultury, który się z jakąś kulturą identyfikuje, utożsamia się z pewnymi ideami i przez ten pryzmat ocenia inne za lepsze bądź gorsze, a przepraszam, bądź jako postarać się o odrobinę obiektywizmu i porównywać te kultury. I teraz problem polega na tym, że jeśli chcemy kategoryzować, czy jakaś kultura jest lepsza lub gorsza, poprawna lub niepoprawna, musimy przyjąć jakieś obiektywne normy oceny. A więc możemy polecieć tutaj, to jest długa wypowiedź. Dobrze pan wybrał.
Bardzo, bardzo dobra wypowiedź. Powiem, że na razie tak sam bym tak zaczął, więc proszę kontynuować.
Rzecz polega na tym, że możemy przyjąć ogólne standardy przyjęte w jakiejś części cywilizacji, którą reprezentujemy. Na przykład wartość ludzkiego życia, wartość zdrowia albo odpowiedzialność za innych ludzi, którzy sobie nie radzą w społeczeństwie i przez ten pryzmat oceniać inne kultury. I w ten sposób możemy dojść do momentu, kiedy mamy przedstawicieli kultury, na przykład na Dalszym Wschodzie, gdzie życie człowieka i jego wartość jest w pewnych sytuacjach o wiele mniejsza niż w naszym codziennym, otaczającym nas świecie. I możemy powiedzieć, że to jest złe. Ale czy możemy to o tym powiedzieć, że to jest po prostu złe, czy to jest złe według norm naszej kultury? To jest problem.
Tak, więc może teraz zadam takie pytanie, czy w ogóle istnieje możliwość dokonania takiej obiektywnej oceny, która nie byłaby źródłowo już predefiniowana przez to, w jakiej kulturze funkcjonujemy? Czy jest to w ogóle możliwe?
Oczywiście tutaj odpowiedzi są dwie proste. Jeśli zajmujemy się badaniem, nauką różnych społeczeństw, różnych wydarzeń, różnych grup społecznych, to nie możemy sobie pozwolić w żaden sposób na ocenę moralną, bo to moralność nie jest częścią nauki. Nauka jest całkowicie pozbawiona moralności. Badacz powie, jakie reakcje są w jakiejś kulturze, czy jakie działania w jakiejś kulturze są dopuszczalne, jakie są niedopuszczalne, jakie grożą za to konsekwencje, całkowicie bez oceny. A jako zwykły człowiek, urodzony, wychowany i przedstawiający sobą jakąś kulturę, może piętnować jakieś zachowania. Jakieś rzeczy, które są dopuszczalne lub niedopuszczalne w jakiejś kulturze, może osobiście uważać za złe albo niechciane.
I robi to z gruntu własnej, i robi to z gruntu własnej kultury.
I
Przykłada swój pryzmat moralny do tej innej kultury.
jest to absolutnie zdrowe i dobre i tak powinni robić, ponieważ Ja bardzo nie lubię pewnych pisarzy i filozofów, ale jest jedna, jedyna rzecz, która się udała socjalistom i komunistom w zasadzie w latach, no, na początku wieku XX i wcześniej, czyli że kultura, teza spotyka antytezę, ścierają się ze sobą i powstaje synteza. Jeśli my nie będziemy odpowiadać na jakieś wydarzenia lub działania, jakieś interakcje z innej kultury, nie będziemy się z nimi ścierać, to nie dojdziemy do żadnego konsensusu. Problem polega na tym, że jeśli pozwalamy, to przykładowo, zapraszamy kogoś do swojego domu i pozwalamy mu na wszystko, łącznie z działaniami, które uważamy za błędne, to on nie zmieni swojego zachowania, a my nie będziemy wiedzieć, jak mamy wypracować kompromis, żeby ten przedstawiciel innej kultury nam nie przeszkadzał. Musimy jasno określić granice, co jest dopuszczalne i co nie jest dopuszczalne, ale też granice, gdzie nasza kultura i nasza wolność, nasza definicja dobra i zła jest ważna, a gdzie musimy się dostosować do innych norm. To jest bardzo istotny szacunek.
Rozumiem. I w ten sposób można powiedzieć, mając te dwie kultury o dwóch różnych założeniach, jesteśmy w stanie prowadzić do takiego może właśnie nie kulturowego synkretyzmu, ale do umiejętnego wzbogacania własnej kultury w obliczu tej konfrontacji, niekoniecznie rozumianej jako coś negatywnego z tą inną kulturą.
Tak, tylko że tu bardziej chodzi, czym będzie ubogacanie naszej kultury. Nasza kultura rozwijała się przez, mówimy tutaj o Europie Zachodniej, o kulturze chrześcijańskiej, rozwijała się przez całe tysiąclecia w zasadzie samodzielnie, kolidując tak naprawdę, czy to z światem arabskim na Półwyspie Iberyjskim, czy u nas na wschodzie i na stepach i na Rusi były bardzo różne pojęcia i tego, co jest dopuszczalne, czego co nie jest dopuszczalne, jakie zachowania są dobre, jakie są złe. I rzecz polegała na tym, że na przykład Polska przez bardzo wiele lat wypracowała bardzo dobrą metodę. Czyli róbcie wszystko, co chcecie, wierzcie w każdego Boga, w którego chcecie, dopóki nie przeszkadzacie specjalnie nam wyznawać naszych zasad. I to jest jedyne ubogacanie kultury, które może być bezkolizyjne. Czyli stawialiśmy jasną granicę, nie wolno na przykład okazywać braku szacunku wobec kobiet. Nie możecie tego pokazywać publicznie, bo w naszej kulturze jest to nie do przyjęcia, ale nie zabranialiśmy wierzyć albo dokonywać jakichś małżeństw, żenić się w jakimś... Nie ingerowaliśmy w tą kulturę, dopóki ona nie przeszkadzała nam. Dopóki Polka chrześcijanka nie była oblewana kwasem, wrzątkiem powiedzmy, szykanowana za to, że nie zakrywa twarzy, to nie przeszkadzało nam to, że jakieś kobiety zakrywają twarz, bo to nie ma żadnego problemu z tym, niech sobie robi co chce.
Drodzy widzowie, tutaj taka przerwa, to nie jest ustawka, ja nie dyktowałem panu, co ma powiedzieć, bo wiem, że pomyślicie zaraz, że to moje poglądy tutaj wygłaszane pana ustami, nie było niczego takiego. Ja zresztą powiedziałbym bardziej chaotycznie.
Ja myślę, że po prostu zbyt często prowadzę takie dyskursy i dywagacje i to nie jest nic nowego. Rzecz jest tak...
Instytut Filozofii UJ?
Absolutnie, że nie i przyznam się szczerze, nie bardzo lubię UJ i ludzi, którzy tam studiują.
Bez obrazy, ale sam pan najlepiej powie, myślę, że przyzna pan, że to są najbardziej zamknięte umysły, jakie można spotkać w Krakowie i to ze względu, swoją drogą, ciekawostka, ze względu na niejakie poczucie wyższości wobec innych opinii.
Studiowali. Zależy, które, ale rzeczywiście istnieją takie jednostki. To wytniemy, co nie będzie potrzebne. Spokojnie, Dawid.
<laughs> Nie, UJ jest spoko, polecam, jest tam kilku fajnych ludzi, także ja z UJ-em dobrze żyję.
No. Na przykład ja.
Na przykład tutaj bardzo dobrze, możemy kiedyś się w ogóle umówić na dłuższą rozmowę i na ciekawsze tematy.
No.
Albo inne tematy, bo jest masa innych ciekawych tematów. Ja teraz mówiłem przez pryzmat historii, ale mamy współczesne problemy.
Tak, ja najbardziej się zgadzam. Jeszcze jedno pytanie, bo czy obiektywne naukowe badanie może być kiedykolwiek w tym kontekście, który został tu określony, obiektywne? Czy przypadkiem również nie jest predefiniowane przez założenia naszej kultury?
Metodologia naukowa. Badania naukowe i nauka jest najlepszym językiem do opisu świata, jaki widzimy. Nie tylko w przestrzeni socjalnej, ale fizycznej, matematycznej. Metoda naukowa jest jedyną metodą, która zbliża nas do jakiegokolwiek obiektywizmu.
A czy jest ale jest niezależna kulturowo?
Problem jest taki, że metoda naukowa, zależna lub niezależna, jest najlepszym narzędziem, jakie posiadamy, żeby zbliżać się do obiektywizmu, bo założeniem metodologii naukowej jest dążenie do obiektywnej oceny faktów, przedstawiania faktów, ciągów przyczynowo-skutkowych, a nie oceny moralnej. I to jest różnica pomiędzy badaniami naukowymi, a interpretacją i czymkolwiek innym. Badania naukowe przykładowo mówią, jaki procent kobiet oskarżonych, nie wiem, o zdradę w społeczności muzułmańskiej żyjącej gdzieś tam zostało honorowo zamordowanych, tam jest takie chyba określenie, nie wiem dokładnie, chcę tylko w błąd wprowadzić. I to jest suche dane, to jest statystyka, bez żadnej interpretacji. I to jest metodologia naukowa, a interpretacja faktów, to czy one się nam podobają, czy nie, już wykracza poza naukę.
Rozumiem, więc tutaj to cię wiem, wytnie się połowę, kurczę, no ale chcę, wcale nie mi się rozmawia. To znaczy taka różnica.
Bardzo miły.
Ja twierdzę, że oczywiście siłą rzeczy również cała nasza metodologia naukowa, nawet postrzeganie matematyczny obraz świata, postrzeganie geometrii jest kulturowo już predefiniowane, co nie znaczy, że nie uważam, że skoro nasza kultura, ja przyznam szczerze, w pewien sposób inaczej, wychodząc z założeń mojej kultury, uważam osobiście ją za najlepszą i uważam, że kultura technologiczna, którą rozwinęła, powiedzmy, no, Zachód, bo Polska to nie do końca Zachód, ale mniejsza z tym, przynosi najlepsze rezultaty i najdłużej przetrwaliśmy i chyba najefektywniej jako cywilizacja. Jestem z nich zadowolony, można powiedzieć, więc nie przeszkadza mi to, że jednak zawsze istnieje tutaj pewien, można powiedzieć, nieprzekraczalny kulturowy grunt, który nie pozwala mi osiągnąć właściwego obiektywizmu, ale z tego, co pan mówił, chodzi raczej o zbliżanie się do obiektywizmu, czy tego, co my pojmujemy jako obiektywizm, a nie o obiektywizm sam. Czy taki absolut.
Teraz pytanie, czy jakaś wielka, obiektywna, zawsze prawdziwa prawda istnieje?
To jest ciekawe filozoficzne pytanie.
No ja twierdzę, że nie.
Polecam panu w ogóle wykłady Krzysztofa Meissnera. To jest fizyk, teoretyk, jeden z największych mózgów, jakie znam ja współcześnie żyjących. On opowiadał kiedyś, tak nawiążę do początku pana wypowiedzi, o tym, jak powstają teraz wielkie odkrycia fizyczne. Że źródłem każdego odkrycia teraz jest najpierw myśl. Tak jak Einstein stworzył nową symetrię. Z czystej on usiadł przed biurkiem z kartką papieru i stworzył jakąś symetrię, którą później przelał na papier i którą później udowadniano. I teraz dlaczego to jest istotne? Dlatego, że ten człowiek żył w jakiejś kulturze, myślał w jakiś sposób i w jego umyśle powstała jakaś idea. I tak samo jest, teraz cała fizyka działa na tej samej zasadzie. Mamy LHC, mamy wielki zderzacz hadronów, wykrywamy tam nowe cząstki, są miliardy tysięcy zderzeń na sekundę, terapeta, bajty danych, to nie jest istotne. Istnieje jakaś myśl, która została stworzona na papierze, jak na przykład potencjalne istnienie bozonu Higgsa. Gdybyśmy nie mieli tej myśli, to my z tych zderzeń nigdy byśmy nie wydedukowali jego istnienia. Musieliśmy mieć najpierw jakąś ideę, którą dopiero szukaliśmy jej w świecie. I nasza kultura tym się wyróżnia na tle całej reszty kultury, tak mi się wydaje, że doprowadziła do tego, że to ludzie Zachodu wpadają na takie koncepcje, takie szalone koncepcje jak właśnie Einsteina. To jest...
Można powiedzieć, że najszybciej, najsprawniej poszerzają rzeczywistość, w której funkcjonują dzięki temu.
Ja myślę, że to polega na tym, że trzeba po prostu otworzyć umysł, przygotowany umysł, konkretny umysł, który posiada jakieś zdolności, na całkowicie abstrakcyjną ideę. Taką jak idea czasoprzestrzeni, którą stworzył Einstein.
W sumie ukradł swojemu nauczycielowi Minkowskiemu sukinsyn. <laughs> Ale, no, ale, no, dobrze.
<laughs> Ale powiedzmy sobie, tak cała matematyka i to wszystko, no to jest chapeau bas, Einstein zawsze rules, on jest spoko.
No. Ej, Dawid, bo wiesz co, chyba zaraz możemy skoczyć to nagrywać, bo tak to nigdy nie skoczymy. Podamy link do kanału, bo będziemy prowadzili całą dyskusję i będziemy teraz omawiali, kurczę, wszelkie, kurczę, podstawy epistemologiczne, no, oszalejemy.
Z jedną osobą. To może zróbmy takie podsumowanie.
No.
Każda kultura może być oceniana jako dobra i zła, ale po co?
Dobrze, dobrze, to dziękujemy. Podaj link do... No, tak, zgadzam się.
Dziękuję, dziękuję, jesteście wspaniali.
Zgadzam się.